Kiedy większość ludzi patrzy na Księżyc, wydaje im się, że wiedzą, co widzą. Po prostu wielką szarą skałę unoszącą się w kosmosie, która nic nie robi, ale prawda jest zupełnie inna. Ledwie dotknęliśmy powierzchni i mówię to dosłownie. Pomimo romantycznych wierszy i historycznych misji z flagami na Księżyc, zbadaliśmy jedynie ułamek jego prawdziwej natury. Przez długi czas najlepsze dane pochodziły z kilku zakurzonych skał, zebranych ponad pół wieku temu, ale to szybko się zmienia i to nie dzięki tym, których większość się spodziewa. Podczas gdy cały świat skupiał się na łazikach marsjańskich, rakietach lądujących pionowo czy miliarderach wysyłających samochody w kosmos, Chiny po cichu, bez efektownych transmisji na żywo czy reklam, wykonywały prawdziwą, metodyczną pracę. Wylądowały na Księżycu z zaawansowanym sprzętem w miejscach, które nigdy nie były badane z bliska i przywiozły fragmenty, których nikt na Ziemi wcześniej nie miał. To, co odkryły, zmienia wszystko. Nowe rodzaje skał, dziwne minerały, których nie ma nigdzie indziej, prawdziwe cząsteczki wody tam, gdzie nie powinno ich być, a także coś, co zmusza naukowców do ponownego przemyślenia pochodzenia Księżyca. Nie chcę brzmieć przesadnie, ale te misje pokazują zupełnie inny Księżyc niż ten, który dotąd znamy. I nie chodzi tu tylko o kosmiczne ciekawostki. Niektóre z przywiezionych materiałów mogą odegrać kluczową rolę w rozwiązaniu jednego z największych problemów współczesnej ludzkości, jakim jest energia, a nawet wskazać kierunek dalszego rozwoju naszego gatunku. Jeśli dotychczas ignorowaliście Księżyc jako nudnego towarzysza Ziemi, który niczego nie zmienia, czas spojrzeć na niego na nowo, zwłaszcza teraz, gdy ktoś już tam jest i bada jego sekrety. Oni nie tylko zbierają skały, planują coś znacznie większego. Przez lata eksploracja kosmosu była przedstawiana jako wyścig między dwoma supermocarstwami, Stanami Zjednoczonymi i Związkiem Radzieckim, z rakietami, astronautami i flagami zimnej wojny na zakurzonych powierzchniach. Była to epicka historia, ale podczas gdy Zachód pogrążył się w nostalgii i cięciach budżetowych, ktoś inny, cicho i konsekwentnie, przejął pałeczkę. Bez huku, ale za to z dokładnymi lądowaniami, które następowały jedno po drugim. To Chiny. Może słyszeliście o misjach Chang'e, ale być może nie zdajecie sobie sprawy, że podczas gdy większość krajów od lat siedemdziesiątych ledwo dotknęła Księżyca, Chiny przekształciły go w długoterminowy projekt naukowy, wyprzedzając innych o lata świetlne. Cofnijmy się na moment do początku. Chang'e jeden w dwa tysiące siódmym roku orbitowała wokół Księżyca, tworząc szczegółowe mapy i badając skład powierzchni, dostarczając zdjęcia wysokiej rozdzielczości i dane o rozmieszczeniu księżycowego regolitu, przygotowując grunt pod kolejne misje. Potem pojawiło się Chang'e dwa, które udoskonaliło dane. Były to działania spokojne, precyzyjne, budujące solidne podstawy bez pośpiechu i medialnego szumu.
Dopiero Chang'e trzy w dwa tysiące trzynastym roku było prawdziwym przełomem. Miękkie lądowanie na bliższej stronie Księżyca i wysłanie łazika Yutu jeden, pierwszego bezzałogowego pojazdu na powierzchni Księżyca, który działał bezbłędnie. Bez efektów specjalnych, bez dramatycznej muzyki, tylko nauka w akcji na szarym pyle. Ale to, co nastąpiło potem, zmieniło reguły gry. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Chiny zostały pierwszym krajem w historii, który wylądował na drugiej, niewidocznej z Ziemi stronie Księżyca. Nie dlatego, że to niemożliwe, ale dlatego, że jest to technicznie bardzo trudne. Druga strona nigdy nie jest zwrócona w stronę Ziemi, więc potrzebny jest satelita przekaźnikowy w kosmosie, który pośredniczy w komunikacji. Kilka miesięcy wcześniej Chiny wystrzeliły satelitę Queqiao, który ulokowano za Księżycem, co umożliwiło sterowanie sondą Chang'e cztery i łazikiem Yutu dwa podczas lądowania w kraterze von Karman, miejscu wcześniej widzianym jedynie z satelitarnych zdjęć. Ta misja początkowo nie przyciągnęła uwagi mediów, bo chodziło o geologię. Surową, niezmienioną geologię, która może powiedzieć nam nie tylko jak powstał i ewoluował Księżyc, ale także jak my sami się rozwijaliśmy. Ale to nie koniec historii. Chang'e pięć w dwa tysiące dwudziestym roku była pierwszą od ponad czterdziestu lat misją, która przywiozła próbki z Księżyca, wykonując całą operację robotycznie. Od lądowania, wiercenia, zbierania próbek, po start i powrót na Ziemię bez udziału ludzi. To nie tylko triumf inżynierii, ale także zabezpieczenie przyszłości. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Chang'e sześć podniosła poprzeczkę, lądując na drugiej stronie Księżyca i przywożąc pierwsze próbki z tej półkuli, gdzie do tej pory opieraliśmy się jedynie na obserwacjach i zdjęciach satelitarnych. Teraz naukowcy mają w rękach materiały z ukrytej strony Księżyca, które wnoszą nowe dane i wyzwania do dotychczasowych teorii. Zaskakujące jest to, że znamy tylko jedną stronę Księżyca, a druga zawsze odwrócona od Ziemi pozostawała tajemnicą. Przez długi czas uważano, że nie ma to większego znaczenia, bo wszystkie misje i badania dotyczyły strony bliższej. Jednak lądowanie na drugiej stronie i badania tamtejszej geologii zmieniły postrzeganie. Krater von Karman, miejsce lądowania Chang'e cztery, leży głęboko w południowym biegunie, w basenie Aitken, jednym z największych i najstarszych uderzeniowych basenów w Układzie Słonecznym, liczącym prawie cztery miliardy lat. Asteroida, która go stworzyła, uderzyła tak mocno, że przebiła księżycową skorupę, odsłaniając warstwy głębsze niż kiedykolwiek badane.
Łazik Yutu dwa natrafił tam na skały pochodzące prawdopodobnie z płaszcza Księżyca, warstwy skalnej pod skorupą, co nigdy wcześniej nie miało miejsca ani podczas misji Apollo, ani w żadnej innej misji zrobotyzowanej. To skały zakopane przez miliardy lat, odsłonięte dzięki połączeniu potężnego uderzenia i inteligentnej eksploracji. Co więcej, skład chemiczny tych skał różni się od materiału powierzchniowego znanego z bliższej strony, co sugeruje, że ta część Księżyca może opowiadać zupełnie inną historię. Największą niespodzianką okazało się jednak odkrycie, że niektóre skały wulkaniczne na odległej stronie są znacznie młodsze niż przewidywano, około dwa i osiem dziesiątych miliarda lat, podczas gdy wcześniej sądzono, że odległa strona szybko się ochłodziła i pozostaje geologicznie nieaktywna od miliardów lat. Dla porównania, próbki z misji Apollo miały ponad trzy miliardy lat. Wylądowanie Chang'e pięć na bliższej stronie, w bardziej aktywnym rejonie, przyniosło próbki mające około dwóch miliardów lat, co diametralnie zmieniło dotychczasową oś czasu rozwoju Księżyca. Teraz wiemy, że Księżyc mógł pozostać gorący i aktywny znacznie dłużej niż myśleliśmy, co podważa podstawowe założenia teorii Wielkiego Zderzenia, która zakładała, że mniejsze ciała, takie jak Księżyc, powinny szybko stygnąć i zastygać na zawsze. Co więcej, powierzchnia drugiej strony Księżyca wygląda zupełnie inaczej niż ta zwrócona do Ziemi. Zamiast ciemnych, płaskich murów jest postrzępiona, jaśniejsza i gęstsza, pełna kraterów, co pokazuje, że obie strony rozwijały się niezależnie w różnych warunkach. Możliwe, że bliskość Ziemi i jej ciepło miały wpływ na stronę bliższą. W efekcie Księżyc nie jest już jednolitym ciałem, ale raczej dwoma różnymi światami dzielącymi jedno ciało. To pierwsze tak dogłębne spojrzenie na stronę odległą, które zmienia nasze modele i rozumienie. Modele oparte na próbkach z misji Apollo, reprezentujących tylko jedną stronę, są niepełne. Teraz mamy drugą połowę układanki i ujawnia ona znacznie więcej niż się spodziewano. Powrót Chang'e pięć na Ziemię pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku przyniósł świeżą księżycową glebę pochodzącą z mało znanego i młodego regionu wulkanicznego Rümker Dome na bliższej stronie. Najbardziej zaskakującym odkryciem był nowy minerał nazwany przez chińskich naukowców Chang'e, mikroskopijny, przezroczysty kryształ, który nigdy wcześniej nie został znaleziony na Ziemi ani w innych próbkach z Apollo. W środku kryształu znajduje się coś, czego naukowcy poszukiwali od lat. Helu trzy, niezwykle rzadka forma helu, która praktycznie nie występuje na Ziemi, ponieważ nasza atmosfera i pole magnetyczne chronią nas przed nim. Księżyc, pozbawiony atmosfery i pola magnetycznego, przez miliardy lat chłonął helium trzy z wiatru słonecznego i stał się naturalnym jego zbiornikiem. Dlaczego to ważne?
Helium trzy jest uważany za jedno z najbardziej obiecujących paliw do reakcji syntezy jądrowej, takiej jaka zasila Słońce, która mogłaby dostarczyć ogromne ilości energii bez niebezpiecznego promieniowania czy odpadów radioaktywnych znanych z obecnych reaktorów rozszczepieniowych. Choć nie mamy jeszcze działających reaktorów na helium trzy, to jeśli ta technologia stanie się rzeczywistością, Księżyc może stać się pływającą baterią energii, która zasili Ziemię przez pokolenia. Chiny już znalazły pierwsze ślady tego pierwiastka, a to nie są spekulacje, lecz twarde dane. Ale odkrycia nie kończą się na helium trzy. Misja potwierdziła także obecność prawdziwych cząsteczek wody w minerałach, a nie tylko w zacienionych kraterach na biegunach, gdzie do tej pory myślano, że woda może istnieć. Znaleziono ją w nowym minerale zwanym U L M jeden, soli uwodnionej, gdzie woda jest zamknięta w strukturze krystalicznej. To odkrycie zmienia wszystko, bo oznacza, że woda na Księżycu może być znacznie powszechniejsza niż sądziliśmy i dostępna poza biegunami. To ogromna zmiana, bo jeśli przyszli astronauci nie będą musieli transportować wody z Ziemi, a będą mogli pozyskiwać ją lokalnie, baza księżycowa stanie się znacznie bardziej praktyczna. Woda to nie tylko picie i uprawa roślin, ale także produkcja paliwa rakietowego, ponieważ wodór i tlen są podstawowymi składnikami paliwa. Możliwość rozdzielenia wody na miejscu oznacza tankowanie rakiet na Księżycu, co zmienia zasady gry. Od wyprawy w jedną stronę do długoterminowej obecności i eksploracji. Podsumowując, Chiny odkryły nowy minerał, potwierdziły obecność helu trzy, a także znalazły wodę w skałach, co daje im strategiczną przewagę i wskazuje, że Księżyc to coś więcej niż tylko skała. To klucz do przyszłości energii i eksploracji. Robią to za pomocą robotów, lądując w miejscach, które nikt wcześniej nie dotknął i przywożąc wszystko do dalszych badań. Jest jasne, że Chiny nie badają Księżyca jedynie z ciekawości. Ich sposób działania, wybór miejsc lądowania, skupienie na zasobach i tempo misji wskazują, że planują zostać tam na stałe. Większość państw traktuje Księżyc jak okazję do zrobienia kilku zdjęć, wstawienia flagi, zrobienia selfie i powrotu. Ale Chiny robią notatki, tworzą szczegółowe mapy terenu, testują technologię wiercenia, zbierania materiałów i komunikacji na odległej stronie, analizują wodę w glebie wulkanicznej i przygotowują się do czegoś trwałego. Już teraz mówią o budowie bazy księżycowej nie za dziesięciolecia, ale do dwa tysiące trzydziestego roku w ramach Międzynarodowej Stacji Badawczej Księżycowej wraz z Rosją i kilkoma innymi krajami, choć to Chiny prowadzą tę inicjatywę. Ta baza nie ma być tylko schronieniem, ale początkowo w pełni zrobotyzowaną placówką, gdzie autonomiczne systemy będą budować, zarządzać sprzętem i zbierać dane jeszcze przed przybyciem pierwszych astronautów.
Wyobraź sobie, że stajesz na Księżycu, wchodzisz do stacji, gdzie światła już świecą, a roboty czekają na twoje polecenia. Spojrzenie z tej perspektywy pokazuje, że kontrola nad Księżycem to kontrola nad przyszłością, nad zasobami, nad helium trzy i wodą. Kto to posiądzie, ten wyznaczy kierunek współpracy i rozwoju. Chiny realizują przemyślaną strategię, budując fundamenty. Od mapowania, przez lądowania i zbieranie próbek, aż do tworzenia infrastruktury z lokalnych materiałów. Wkrótce Chang'e siedem zbada południowy biegun Księżyca, miejsce potencjalnego lodu wodnego, a Chang'e osiem przetestuje wykorzystanie tych zasobów do budowy obiektów na miejscu. Tymczasem program Artemis NASA boryka się z opóźnieniami, a prywatne firmy dopiero zaczynają testować technologię. Chiny konsekwentnie realizują swoje cele i pokazują, że dziś najważniejsza jest umiejętność trwałego pozostania na Księżycu, a oni spełniają te wymagania. Reszta świata wciąż zastanawia się, co właściwie zrobić z Księżycem, ale on oferuje już energię, wodę, materiały i mnóstwo tajemnic, które zmieniają naszą przyszłość. Księżyc to nie tylko skała, ale kapsuła czasu i skarbnica możliwości. Chińskie odkrycia redefiniują wszystko, co dotąd wiedzieliśmy. Nowe minerały, Hel trzy, cząsteczki wody w skałach, to wszystko łączy Księżyc i Ziemię w jeden system. Kto zrozumie Księżyc, zrozumie też Ziemię, a Chiny budują przewagę, by definiować przyszłość eksploracji kosmosu. Księżyc nadal kryje w sobie tajemnice, a teraz patrzymy na niego, by poznać przyszłość naszej cywilizacji.